Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Dodatki. I dzisiaj będziemy badać kolejny dodatek, który... Patrzcie, ile dodaje rzeczy. Ja kiedyś go pobrałem. Jak coś na to nie patrzcie, bo to jest z innego dodatku, który też dzisiaj pobrałem. I patrzcie, ile... No, to jeszcze nie tu. O, tu się <laughs> zaczyna. Patrzcie. Te, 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 te. No, kilka rzeczy tu jest. Jeju. Naprawdę tego trochę jest. No dobra, i my już zaczynamy. Na początek mamy... A, nie chciałem tego. Takie coś, nie wiem co to. Potem pień zielony. Będzie też tego sadzonka. Ta, tylko nie wiem, na czym ją można posadzić, bo na tym próbowałem, nie da się. To jest jeszcze inne, też jakieś te. O, bomba! To akurat. Ale wyleciała? No i można rzucać bombą. To też jest od tych słów, to też jest sowa. Juhu! No fajne. Taką procę ze slajmu. Coś takiego. Nie wiem co to. Coś takiego, na czym nie mogę posadzić tej sadzonki. Nie no. Dobra, nie wiem w większości, jak to wszystko działa. Dobra, jeszcze ten pień i to wszystko. Z tego... Jak coś, nie zwracajcie uwagi na to, jak ona tam woła coś. Dobra, to tego nie będziemy raczej wszystkiego badać, bo tego są miliony. O, to się zaczynają już od tych słów. Weźmiemy sobie, jakieś te ciekawostki. Wiaderka różne. Coś ciekawego, jakieś takie. Nieco podejrzane to.
Wiecie? Nie mogę tego wylać, jak to? Wiadro z tym, a nie mogę tego wylać, a z tym coś... Dobra, nie wiem w większości. Co, pewnie... Oczywiście nie mogę niczego stąd wylać. No, szybko się mi po prostu dało. Nie wiem, nie wiem, wiem, nie wiem i nie wiem. Dobra, <laughs> niczego stąd chyba nie wiem, no. Ale szkoda, nie możemy tego wylać. No dobra, dodaję też główki mobów. W większości. Shuriken. Żółty śnieg. Inny shuriken. Co my tam mamy? Główek wszystkich nie będziemy badać. Te neterytowe sakersy jakby. O, te takie od tych sikier, te ostre dużo od mieczy. Jakieś odłamki jeszcze. Wezmę sobie takie coś jeszcze. Takie. Dobra, to jest trochę głupie. A ty tam już nie wołaj. Mam też bób na przykład, jakieś nasiona. Spróbujemy tu jakieś rzeczy posadzić. O, 16 przy ataku to bardzo dużo. Jest tu coś z większą ilością jeszcze? 10 tylko. 10. Nie, dobra. Więc to jest największe. Co my tu jeszcze mamy? Sztyleciki różne. Kilofiki. Różne takie. No nie wiem, co to wszystko jest. Po prostu jakieś różne miecze. Zobaczymy. To jest shuriken, bo już kiedyś miałem ten dodatek. Żółty śnieg. No dobra, zobaczymy, ile to zadaje.
Będziesz panem testerem, świnko. Jeden hit. Drugi. Od dwóch. Trzeci. O, cztery hity, nieźle. O, to świeci. Ej, bo to jest... Oj, wolę w to nie wklepywać. A teraz pokonam moby śniegiem żółtym. Jeden. A to nie ten, nie rozwala mobów. Tylko oświetla. O, mam tu jeszcze coś. No nie wiem. To wygląda ciekawie. Przynajmniej coś zadaje. A masz. Wow, dużo. A nie wiem, takiego zombika powinno mieć na dwa hity, bo on ma 20 punktów HP. Zombiku było tu was 50. O, mamy tu jednego. Jeden, dwa. Uuu! I to w złotym hełmie. Niezła broń. Też taki malutki sztylecik. No i kolejną. Jeden. Wybacz mi. Dwa. Bardzo ciężko tym trafić. Dobra, nie będziemy już tego... O, i padła. Zobaczymy, może jest tu jeszcze coś takiego. To wszystko... No nie wiem. Są z kości różne. Różne takie. Nie wiem, co to wszystko robi. Mamy takie coś. Mikstury. I różne takie sztabki w ogóle. Spróbujemy tutaj pozasadzać te slajmowe cosie.
Jak coś, to ja nie wiem, co to wszystko jest. Naprawdę. Ognioodporność. Naprawdę? Rzeczywiście, Fire Station. Coś podejrzanego trochę. W ogóle jak ja to szybko piję? Czemu? Dało mi spowolnienie i odporność. To chyba żółwiego mistrza. Siłę i zatrucie. To nie wiem. No dobra, spróbujemy teraz to wszystko pozasadzać. No dobra, jakieś tu jeszcze te slajmowe coś się potrzebuję. Poczekajcie, to może w zakładce przyrodnicze będzie. Deski można spotkać? A to dziwne. No dobrze. Jest jakieś podłoże, na którym to mogę zasadzić? To zobaczymy. Weźmiemy wszystkie te ze slime'ów. Różne i zobaczymy może na którym się uda to zasadzić. Nie sądzę... O! Pewnie na tym. Mam to podłoże wreszcie. Znalazłem. Te wszystkie ze słówek i może jeszcze ubierzemy sobie zbroję tę. Tą. Ale to już... Co? Pewnie mogę na tym, prawda? Tak, mamy to. I teraz oby nam to urosło. O, urosło! Trochę zielonkawe. Ej, czemu gdy niszczę liście, to jest taki dźwięk? Ale ładne takie drzewko. Mogę też taką zbroję założyć. To jest chyba hot dog. No dobra, i to chyba na tyle będzie z tego odcinka, bo tu zbyt takich... Bo tu jest tych rzeczy miliard, ale... No ale nie są zbytnio jakieś ciekawe czy coś. Nie, naprawdę tu nic nie ma? Kompletnie nic. Nic. Są tylko te stoły wszystkie, jakieś bloki pełno. No i w ogóle to tyle. Jest tu jeszcze coś ciekawego? Chyba nie. A to? Sandcast. Zobaczmy. No dobra, i te wszystkie inne.
No dobra, to tyle będzie. Zobaczymy jeszcze to. Co to jest? Nie, no nie wiem co to. Dobra, widzowie, pa!